Przyjdź, Duchu Święty, do nas. Udziel światła w zrozumieniu Słowa Bożego. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, prosimy Cię, wspomóż nas. Oświeć nasze serca i umysły, by to Słowo Boże było z pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. W tym tygodniu, który rozpoczynamy, zapraszam Was do kontynuowania w codziennej modlitwy Słowa Bożego na temat wytrwałości. I w tym tygodniu takim tekstem głównym są fragmenty z listu świętego Jakuba Apostoła, ale także z listów świętego Piotra będą teksty świętego Jana i końcowe z Apokalipsy. Jest to tydzień ostatni na temat wytrwałości w naszej formacji. W nowym roku będziemy mieć kolejne tematy, ale chciałem jeszcze przejść z wami tą drogę, co mówi Pismo Święte na temat wytrwałości w tych kolejnych listach, bo rozważaliśmy u świętego Pawła, a teraz od listu świętego Jakuba przez listy świętego Piotra, pierwszy, drugi przez świętego Jana, dojdziemy do Apokalipsy w tym tygodniu, więc zapraszam was w tę drogę też codziennej modlitwy przez udrękę, przez uciski, by przemadlać to Słowo Boże, które uczy nas wytrwałości w różnych doświadczeniach. W doświadczeniach życia, jak trwać z wiarą niewzruszoną. To już chyba szósty tydzień na ten temat, który tu pogłębiamy w naszej formacji, ponieważ przyda się to nam w kolejnych latach, które są przed nami, a widzimy, jakie te lata będą. Dlatego też czerpiemy ze Słowa Bożego, by przygotować się na próby, na różnego rodzaju też prześladowania. Święty Jakub w pierwszym rozdziale swojego listu mówi, że wytrwałość ma być w nas dojrzała. Jeśli dojrzała, to z tego słowa wynika, że ona się rozwija.
Dojrzała, czyli uczymy się jej, kształtuje się w naszych sercach właśnie w czasie bolesnych doświadczeń, w trudnych sytuacjach, w kłopotach, smutkach, zmartwieniach, wtedy, kiedy coś idzie nie tak, ona wtedy dojrzewa w nas. Dlatego też właśnie dojrzała. Czy jest dojrzała? Dojrzała wytrwałość w naszych sercach. O to prosimy w tych tygodniach, tego się uczymy, by była wytrwałość wiary nieugięta w czasie cierpień, prób, prześladowań, które są i które będą nadchodzić. By wiara w nas się nie uginała. I święty Jakub w swoim liście posługuje się takim obrazem. I to zajmuje sporo miejsca. Obrazem rolnika. Nad tym się zatrzymamy. Rolnika, który uprawia ziemię. Ja dzięki rodzicom otrzymałem takie wychowanie szacunku dla rolnika, dla pracujących na roli, uprawiających ziemię. I jest mi trochę to słowo bliskie. Mówi święty Jakub, trwajcie wytrwale, czekajcie wytrwale, jak rolnik wytrwale czeka na deszcz. Mówi, trwajcie, bądźcie tacy cierpliwi. Zachowajcie cierpliwość, trwajcie w cierpliwości, pracujcie wytrwale właśnie jak rolnik. Może ten obraz dzisiaj jest daleki, obcy, no bo mamy coraz mniejszy kontakt z pracą na roli, z pracującymi, uprawiającymi ziemię, ale jest to piękny obraz i sam Bóg w pierwszym liście do Koryntian u świętego Pawła mówi o tym, że właśnie uświęcanie, rozwój nas jest podobny do uprawy roli. Jak święty Paweł mówi, jeden siał, drugi podlewał, ale Bóg dał wzrost. Bóg daje wzrost. Bóg daje wzrost i ten wzrost czasem dokonuje się niewidocznie. Niewidocznie, tak z dnia na dzień tego nie widzimy, ale po upływie lat jednak możemy dostrzec. Więc Bóg daje wzrost, a rolnik pracuje.
Nie zniechęca się. Zmieniają się pory roku, przeżywa chwilę jakiegoś zwątpienia. Ta praca jest potrzebna. To trzeba podkreślić. Ten wysiłek, trud, umęczenie jest potrzebne. Owszem, Bóg daje wzrost. Tak. Bóg decyduje o wszystkim. Tak. Ale praca jest potrzebna. Wkładana praca. Oczywiście Bóg ma moc sprawczą spowodować wzrost, ale też musi się połączyć to z tym wysiłkiem człowieka. Ten obraz rolnika, na który powołuje się święty Jakub, uczy cierpliwości. Rolnik cierpliwie sieje, cierpliwie dba o glebę. Pracuje, patrzy w niebo. I święty Jakub mówi, że bądźcie tak jak rolnik, który wytrwale pracuje i patrzy w niebo, oczekując deszczu, oczekując słońca. Patrzy w niebo, oczekując po prostu Bożej pomocy. I każdy z nas jest właśnie do tego powołany, byśmy tak cierpliwie, wytrwale pracowali i zarazem cierpliwie, wytrwale czekali, prosząc Boga o Jego pomoc. Rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz. Tak też i my tego się uczymy od Słowa Bożego i w tym tygodniu będziecie rozważać te teksty o cierpliwości, o wytrwałości. I święty Jakub mówi, co robić w czasie tego czekania, w czasie tego wysiłku, tej pracy, czekania na słońce, czekania na deszcz, czekania na plon ziemi. Co robić? Zachować cierpliwość, ale też on mówi, utwierdzajcie w tym czasie swoje serca. Formujcie, kształtujcie w tym czasie swoje serca. Takie jest polecenie, zachęta świętego Jakuba, by w tym czasie pracy, wysiłku, gdy się zmagamy z naszymi cierpieniami, prześladowaniami, jednak on mówi, dbajmy o serca. Formujcie, on mówi, utwierdźcie, utwierdźcie, utwierdzajcie, formujcie, kształtujcie w tym czasie swoje serca.
Czyli jednak mimo zaangażowania Boże Słowo zachęca, by dbać o serce. I święty Jakub mówi w czasie tego wysiłku, trudu, zmagania z przeciwnościami, prześladowaniami, w oczekiwaniu na plon, on mówi: nie narzekajcie, nie uskarżajcie się. Wyobraź sobie rolnika, a jeszcze tego w Ziemi Świętej, która jest tak bardzo kamienista, piaszczysta, skalista, tak trudna bardzo do uprawy. I właśnie w czasie tego wysiłku tam rolnik pewnie miałby wiele okazji, by narzekać na tą ziemię, na siebie, na pogodę, że deszcz nie pada, uskarżać się na różne powstałe problemy, komplikacje, kłopoty, zmartwienia. A Boże Słowo mówi właśnie, gdy wy uprawiacie tą ziemię swojego życia, uprawiacie tą swoją codzienność, mówi Boże Słowo, troszczcie się o serce swoje, pilnujcie swego serca, ale nie narzekajcie na te trudy. Możemy w tej mszy świętej przeprosić Pana Boga za wszystkie chwile, gdy narzekaliśmy, gdy jęczeliśmy, gdy uskarżaliśmy się jeden na drugiego, gdy byliśmy niezadowoleni. Kiedy narzekałem? Ile razy w ciągu dnia narzekam? Ile razy uskarżam się, jestem niezadowolony, szemram. Boże Słowo dziś w tym liście świętego Jakuba mówi o tym, byśmy pracowali jak rolnik, ale bez narzekania, bez uskarżania się, w takim pokoju serca, pilnując swoich serc, bo wtedy jesteśmy bliżej Pana. Więc w tej mszy świętej przepraszajmy za narzekanie, ale też dziękujmy Bogu za te wszystkie trudne chwile, w których możemy ćwiczyć się w dojrzałej wytrwałości i ćwiczyć się w cierpliwości. Wytężamy się, pracujemy i czekamy, aż Bóg dopomoże i da wzrost. Więc niech Twoja cierpliwa nadzieja, wytrwałość wyrasta z serca umocnionego, w którym nie ma narzekania.
Więc przytul się do Pana w tej Eucharystii, odpocznij w Nim i proś o tą łaskę wytrwałości. O to, by pomógł nam w kształtowaniu naszych serc, wdzięcznych Bogu za wszystko, wdzięcznych Bogu za te wszystkie trudne momenty, w których właśnie się rozwijamy najbardziej, rozwijamy się w wierze. Tak więc zapraszam Was, by kontynuować tą drogę, to rozważanie codzienne Pisma Świętego. W tym tygodniu patrząc, co ma do powiedzenia święty Piotr, który powie o niesprawiedliwych cierpieniach. Co wtedy robić? On wskazuje, jak wtedy pomyśleć o Bogu. Gdy będą przychodzić różne niesprawiedliwe cierpienia, udręki na człowieka po prostu dobrego. Zobaczycie świętego Piotra, jego nauczanie na ten temat, jego drabinę rozwoju duchowego, który przedstawia takich 8 postaw, a także świętego Jana i wreszcie Apokalipsa, która wskazuje nam niebo. Niebo jako cel naszej drogi. Zapraszam Was w ten kolejny tydzień ćwiczenia się w cierpliwej wytrwałości. Dopomóż nam, Panie Boże, w tej drodze. Dopomóż nam, uświęć, umocnij, daj siłę wiary, kształtuj w nas wytrwałość, by była dojrzała i cierpliwość, by była długomyślna i nieugięta przez Chrystusa, Pana naszego.